Kierowniku!
Kierowniku,
Kierowniku! Pożyczy kierownik papieroska?
ewentualnie cztery?
Nie, nie mam. Rzuciłem.
A, przepraszam, kierownik życzyłby sobie ewentualnie pozbyć się tego żelastwa?
Jakiego żelastwa?
No tego, co tu stoi.
To jest solidny niemiecki wóz Mercedes.
Sorry, kierownik raczy żartować. Ja tu widzę tylko jedną wielką kupę złomu. Michu, a ty co tu widzisz?
To, to samo widzę, to...
Nie mam czasu na kretyńskie rozmowy. Gdzie do diabła?
Panie kierowniku, u nas w Warszawie mówi się zupełnie inaczej.
To spierdalaj, dziadu.
Wedle życzenia pana kierownika.
Ja to kierownik nie życzę, ale gdyby kierownik zmienił zdanie, to i tu się kręcimy.